Cześć, siemanko moi mili, u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie teraz zaczynamy w SnowRunnera sobie gramy, Zaporę Smithville zadania wykonamy. Oczywiście jak to bywa u mnie na kanale, zadanie po zadaniu jest pokazywane, a dzisiaj zadanie na czas zrobimy i Chevroletem Kodiaka, Kodiakiem polecimy. Dlaczego tego Chevroleta wybrałem? Tutaj skrzynię wysokozakresową mamy, a ostatnią modyfikację A W D do niego zyskałem, więc dlatego go powybierałem. Naczepkę taką zwykłą, jakąś platformówkę założyłem, no to silnik odpaliłem. Kamerę sobie obracamy, no i już do zadania podjeżdżamy. Gdy do zadania podlecimy, to oczywiście za chwilę na mapę skoczymy i to zadanie zanalizujemy i wtedy sobie tam wszystko e, z tematem pojedziemy, omówimy, zobaczymy, co zrobimy. Nie za długie te spotkania, nie za długie te nagrania, szybkie, krótkie dla Was oglądania, no a dla mnie oczywiście po kolei zadań wykonywania. Z materiału na materiał coraz bliżej do końca się zbliżamy, już niebawem zaporę Smithville zakańczamy i dalej polecimy. W jakim kierunku to jeszcze zobaczymy. E, chyba nie w tą stronę pojechałem, bo najpierw magazyn odwiedzić chciałem, bo najpierw rzeczy załadujemy. Oczywiście się do trasy przygotujemy. Trasa na czas, to nie ma co czasu tracenia. E, no i niech będą teraz mm, tutaj, niech będzie analizowanie, <clears throat> niech będzie silnika wyłączanie. E, także zadanie, zadanie e, ciężar, ciężar na farmę. Serwisowe części zamienne razy trzy na farmę dostarczyć mamy cztery trzydzieści. Czy się powyrabiamy? To dopiero się okaże i PatAndSon ci pokaże. Serwisowe części zamienne razy trzy, no to oczywiście ładunkiem zarządzanie, trzy razy części, oj, ładowanie, e, maszynę odpalamy, ręczny sobie już ściągamy, no i do zadania podjeżdżamy, bo zadanie oczywiście tutaj do rozpoczęcia mamy, tu je akceptujemy i tu z tego punktu jedziemy. No dobra, niech i by się tak stało, że się zadanie pokazało, akceptuję i nawet się nie zastanawiamy, do środeczka dzisiaj zasiadamy i z tematem lecimy, prędkość se kontrolujemy, e, no bo im szybciej, tym lepsze pieniążki zarobimy, tym więcej doświadczenia zdobędziemy.
Oczywiście jak gdy do SnowRunnera tutaj pozasiadałem, to zadanie po zadaniu wykonałem, dlatego jest to już trzecie nasze w singlu spotkanie i różnych zadań na singlu wykonanie. Gdzieś tam wcześniej z Banankiem grałem, do niego na kanał zaprosić was chciałem, bo chłop tam również nam pokazuje, co i jak on gdzie majstruje. Widzę, skrzynia wysokozakresowa e, na prędkości wytraca, czy mi się co tu e, obraca? No w sumie chyba trochę wolniej na tej zakresówce lecimy. Ja cały czas tej skrzyni nie rozumuję. Bananek z odcinka na odcinek mi cały czas tam wszystko tłumaczy, mówi co i jak, gdzie i jak i co na wznak. Ze środeczka lepsze jest pojeżdżanie, chyba takie mniejsze się o ładunek obawianie, bo ładunku nie widzimy, naczepy nie widzimy, co się z nią tam dzieje, kiedy PatAndSon szaleje. A W D niech i będzie włączone, skrzynia automatyczna i ogień. Lecimy, czy wysoką zarzucimy, ależ owszem, czemu nie, tak pojeżdżać bardzo chcę. Dobra, cyk i w błoto. I niech będzie tutaj w błoto. Uuu, uuu, wyciągareczka i ogień, ogień, jazdeczka. Czas by było się tarmolić. Nie będziemy tu pirtolić. Na zewnętrzną kamerę zobaczymy, ale my się tu topimy. Orzesz, kurna, co się stało? Czy by się tu radę dało? Ależ owszem, czemu nie? Jemu też należy się. Ej, nie, ja się utopiłem. Ja o tym tutaj nie marzyłem. Tak się w błoto tu wdupiłem. Ach, wysoką skrzynię mamy. No to dalej się targamy. Ależ owszem, szybko, nie. Aż normalnie mi się chce. Tutaj, ogień. Naczepę nadrzucimy, a czy konia wyciągnimy? No, no nie da rady, nie? No normalnie nie da rady. Chyba to tu zbyt zdupiłem za, i za dobrze się bawiłem. Tu za konia zaczepimy, może tędy wylecimy. Trochę się za bardzo chyba pospieszyłem, trochę za bardzo się w tym błocie wygłupiłem. Ale powiem szczerze, że normalnie w to nie wierzę. No nie. Ach, bo tu kamienie mamy, tutaj jakieś kurna fans.
O, o! Czy on mnie wyciągnie? W to? Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Prosto, prosto do przodu. Cyk, punkt, zaczepiamy. Cyk i ogień zasuwamy. Tam w kamienia zadupiłem, czasu tutaj natraciłem. Złota już niestety nie zdobędziemy, ale oczywiście dobrze, że do przodu już jedziemy. Ogień, ogień dla zabawy. Przecież tutaj nie ma sprawy. Jest, trafiło, jest się chyba wygłupiło. Co oni tu na farmę za dojazd mają, że normalnie błoto oni uwielbiają. Teraz tamtego drzewa chwytamy, cyk i ostro podjeżdżamy. Tu przy drzewach, tu przy boku, żeby normalnie cisnąć się w tłoku, aby może brąz chociaż na pudle wylądujemy, kiedy to tutaj zdobędziemy. Linkami oczywiście nie zabraniają się pomagać, no nie ma tutaj o czym gadać. Auto oczywiście mogłem lepsze powybierać, jakieś opony błotne, jakieś terenowe, do takich zadań zawsze gotowe. Srebro, srebro mamy, e, czy do srebra pozdążamy, już prędkości nabieramy, już pomału zasuwamy. Bo oczywiście nie chodzi tu o jakieś złoto, o jakieś inne tego typu zdobywanie. Tu chodzi o dobre się przecież zabawianie. Już to mamy, już to mamy. Czy my już się rozpędzamy? Brąz, nie pamiętam na jakim czasie tutaj mieliśmy, ale już to prawie, prawie zdobyliśmy. Leci tutaj po całości, wszystko to dla naszych gości. Szybkie będzie rozładowywanie. Proszę państwa, proszę panie, oj panie i panowie, już to właśnie jest gotowe. Cyk i mamy. I zadanie wykonamy. Ale tak to szybko zrobiliśmy, że aż normalnie zaliczyliśmy. Ale gdzie jest tu moje informowanie? Chyba na szybko cztery razy było klikanie. W każdym bądź razie dobra była zabawa. Mam nadzieję, że srebro... E, moment, inaczej. E, sprawdzimy. E, Michigan, zadania, polecimy. E, zadania na...
Hmm, czy tu są zadania czasowe, pojazdy, wyzwania? Wyzwania czasowe. E, I wszystko jest gotowe. Ciężar. A, na osiem minut. Srebro chyba zdobyliśmy. Zapora Smithville. W każdym bądź razie zadanie zaliczone. Kasy może dużo nie zyskałem, punktów też powytracałem, ale srebro zdobyliśmy, w osiem minut się zmieściliśmy. Myślę, że tak by to jakoś, aczkolwiek nie, mój dom zniszczyło powódź, udało się to. Płomienie, wyścig z deszczem. Jeszcze trzy zadania do pozaliczania, e, także e, stąd jeszcze nowe gniazdo do zrobienia mamy. To gniazdo sobie oczywiście również pozaliczamy, a ja w tym momencie dziękuję Wam za oglądanie. W tym momencie e, wracam do domu, panowie i panie, e, i zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Pobawimy się wspaniale. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jeżeli by Ci się podobało, kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę. Do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka, gdzie na pewno będzie się działo albo samemu, albo z banankiem będzie się kolejne zadania wykonywało. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!